Przed, przed wyborami i, przy, i system będzie gotowy do pracy, jest gotowy do pracy na, na dzień wyborów. Siepoliczymy kropka p l. Każdy, każdy członek komisji wyborczej, który pracuje niezależnie dla jakiego kandydata, każdy mąż zaufania jest proszony o to, żeby wziąć udział w tej akcji, ponieważ to może się powieść tylko wtedy, kiedy to będzie akcja masowa, a zagrożenia są ogromne.
No to porozmawiajmy chwilę o tych zagrożeniach. Ja dwa dni temu byłem w siedzibie Państwowej Komisji Wyborczej. Zadałem panu e, sędziemu Hermelińskiemu e, serię oczywistych pytań dla każdego, kto obserwuje przebieg tych e, wyborów. Jedna konkluzja, jaka z tej rozmowy wynika, to że w zasadzie Państwowa Komisja Wyborcza nic nie może zrobić sama. Jeśli chodzi o obwody za granicą, to nie P K W decyduje, to Ministerstwo Spraw Zagranicznych kierowane przez polityka. Jeśli chodzi o system źródło, P K W nic nie może zrobić, bo to Ministerstwo Spraw Wewnętrznych kierowane przez polityka za to odpowiada. Jeśli chodzi o samą Państwową Komisję Wyborczą, bezpieczeństwo i ewentualne protesty, protesty, w związku z którymi um, odbywały się już procesy karne, również nic nie może zrobić, bo decyduje Kancelaria Prezydenta Rzeczpospolitej. Kto organizuje wybory w Polsce? Bo wygląda na to, że ci, którzy są wybierani.
To stało się niestety regułą, to znaczy w tej chwili y, najpoważniejszym zagrożeniem, oprócz tego, że pewne manipulacje właściwie, które w kategoriach fałszerstwa możemy rozpatrywać, to jest likwidacja y, niektórych konsulatów za granicą, w których na ogół tradycyjnie partia, partia opozycyjna miała bardzo dużą ilość głosów, prze, przeważającą ilość głosów, a utworzenie tych konsulatów w pobliżu innych, tam gdzie Platforma Obywatelska miała przychylne głosy. Są takie miejsca, gdzie w Stanach, gdzie trzeba no, pięć godzin jechać samochodem do najbliższego konsulatu, żeby głosować. I to też możemy rozpatrywać w kategoriach fałszerstwa, dlatego że to nie chodzi o to, że trzeba, że, że, że nie ma środków na, na konsulaty, na, na punkty głosowania, ale to chodzi o to, że likwiduje się tam, gdzie to jest niewygodne, a powołuje się tam, gdzie to jest wygodne. Natomiast takim najpoważniejszym zagrożeniem w tych wyborach, i można to traktować, je, my to traktujemy w kategoriach przygotowania do fałszerstwa, wyjętym całkowicie spod kontroli, to jest głosowanie korespondencyjne, któremu towarzyszy niesprawny, niesprawna baza danych źródło, która umożliwi te fałszerstwa.
I intensywna kampania medialna, bo to też na to zwróćmy uwagę. To jest jedna z form głosowania, która jest w tej chwili nachalnie promowana przez w mainstreamowych mediach za pomocą serii spotów. Na czym polega problem z głosowaniem korespondencyjnym? Za chwilę przejdziemy do systemu źródło.
Głosowanie korespondencyjne jest całkowicie wyjęte spoza kontroli społecznej i również spoza kontroli Państwowej Komisji Wyborczej. Głosować można w gminach, można ten głos nawet zostawić w gminie, a jak wiemy, jak wiemy, przecież Bronisław Komorowski zrobił taki spęd burmistrzów, prezydentów miast. W, w bardzo wielu wypadkach to są jego ludzie i na terenie tych ludzi, w ich jurysdykcji będą pozostawiane głosy.
Wczoraj, przepraszam, że wejdę w słowo, bo jeśli mówimy o samorządach, a o to również pytaliśmy pana Hermelińskiego i on również zwracał na to uwagę, no ja nic nie mogę zrobić, bo obwodowe komisje wyborcze zabezpieczają gminy i samorządy. Wczoraj, o ile dobrze pamiętam, gazeta Fakt opublikowała informację o tym, że w jednej z gmin urzędnicy miejscy otrzymali po czterysta złotych premii za udział w spotkaniu z Bronisławem Komorowskim. W Gdyni mieliśmy przykład, w którym urzędnicy miejscy przewożeni byli na spotkanie z Bronisławem Komorowskim. To wygląda na to, że budowana jest taka urzędnicza armia, która ma wspierać. I co, ci urzędnicy będą pilnować głosów wysyłanych korespondencyjnie?
To jest, to właśnie, ja się właśnie chcemy wiedzieć, w tej chwili nawet y, ten system jest tak przygotowany, że my nie będziemy w stanie wyliczyć, ile głosów, korespond- ile spośród y, głosów było głosów korespondencyjnych, oddanych korespondencyjnie.
Ile to jest głosów?
To jest, to tutaj, tutaj mamy do czynienia, moim zdaniem, ze złamaniem konstytucji, to znaczy całkowite wyjęcie spoza kontroli tego głosowania korespondencyjnego. W tej chwili Państwowa Komisja Wyborcza nawet, ja już nawet nie mówię o tym, że korespondencyjnie nie będzie w stanie podać ilości tych głosów. Natomiast Państwowa Komisja Wyborcza w tej chwili nawet umywa ręce od podania ilości lokali wyborczych. Nie podaje na swojej stronie ilości lokali wyborczych.
Ale
Dotychczas było tak, że około dwudziestu dziewięciu tysięcy, dwudziestu siedmiu tysięcy lokali wyborczych, bo w tej chwili jest około tysiąca siedmiuset lokali wyborczych więcej. Natomiast Państwowa Komisja Wyborcza mówi, że nie ma obowiązku podać na swojej stronie tych lokali wyborczych. To jest w, w kwestii gmin, w gestii gmin.
to jest jakaś kuriozalna sytuacja. Jaką my jako wyborcy mamy pewność, że to, co zaznaczyliśmy na karcie do głosowania, na tej drodze korespondencyjnej, no bo skoro korespondencyjnie, to trzeba to przekazać, do momentu, kiedy znajdzie się w urnie, że ktoś tego po prostu nie zmieni. Przecież głosy nie są podpisane, nie ma tam żadnych podpisów, no i nie ma możliwości.
A baza danych jest w rękach władzy i ta baza danych wiemy, już wiemy, że ona nie jest sprawna. Czyli jakby to jest to samo, co było w poprzednich wyborach, czyli przygotowanie niesprawnego systemu, który stwarza nieograniczone możliwości fałszerstwa.
Pani Ewo, niesprawnego czy sprawnego systemu, który pomoże zorganizować fałszowanie wyborów?
Nie mamy żadnych.
Bo przypomnijmy raz jeszcze, aplikacja Źródło działa centralnie z poziomu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. To informatycy Ministerstwa Spraw Wewnętrznych napisali tę aplikację i ją kontrolują. Nikt inny, również P K W, nie ma dostępu do kodu źródłowego tego programu, więc nikt nie jest w stanie sprawdzić, co ten program robi. A ten program zmienia zapisy w lokalnych bazach danych. Może on został napisany po to, żeby można było skręcić dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy głosów, czy tyle, ile jest potrzebnych.
No, ja mam takie przekonanie, które graniczy z pewnością, to znaczy doświadczenie poprzednich wyborów, oficjalnie podana liczba, aczkolwiek moim zdaniem zaniżona, osiemnaście procent głosów nieważnych, ponad pięć milionów głosów nieważnych oddanych spośród ponad czternastu milionów głosujących. Przy czym jeden głosujący oddawał więcej niż jeden głos, ale oficjalnie podana liczba osiemnaście procent głosów nieważnych to jest dowód na fałszerstwo. W tej chwili po raz kolejny moim zdaniem jest przygotowywane fałszerstwo. My musimy te głosy policzyć samodzielnie.
Na ile będziemy w stanie je policzyć samodzielnie i co jeśli okaże się, że wynik, który uzyskał ruch kontroli wyborów, jest rażąco odbiegający od wyniku, który przedstawi Państwowa Komisja Wyborcza? Ostatnie pytanie.
Po pierwsze, trzeba mieć taką świadomość, że władza ma w ręku pełen aparat, pe, cały, cały, całą grupę narzędzi i, w, i tak naprawdę jeśli będzie chciała sfałszować te wybory, to nawet przy bardzo dużej mobilizacji społecznej my nie będziemy mieli do końca pewności, że my te wybory skontrowamy. Natomiast możemy próbować i to zasadza się tylko i wyłącznie na masowości tego ruchu. Dlatego zachęcam, żeby liczyć samodzielnie głosy, wprowadzić wyniki na siepoliczymy kropka p l, a w momencie, kiedy one będą odbiegały od tych podanych przez władzę, my po prostu nie uznamy wyników tych wyborów.
Mówiła Ewa Stankiewicz, Republika na żywo. Wracamy za piętnaście minut.
Dziękuję bardzo.